Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Shark Trader z tej strony przy mikrofonie. Mam dla Was dzisiaj analizę znowu kolejnej nietypowej, mało popularnej, dziwnej pary z typu AUDNZD. Co ten Shark wyprawia? Jakieś w ogóle mało popularne rzeczy wrzuca. Przecież lepiej byłoby euro-dolara, bitcoina, czy może złoto i tak dalej, i tak dalej. Moi drodzy, błędem jest myślenie, że najlepsze wyniki na rynku można osiągać tylko na najpopularniejszych instrumentach. Ja nie wiem właśnie, dlaczego ludzie bardzo często interesują się tylko i wyłącznie tymi najpopularniejszymi instrumentami. Przecież analizatechniczna działa na każdym wykresie. Jeżeli jest dobry sygnał, to nie ma zupełnie znaczenia, jaki to jest wykres. Chcę Was troszeczkę zarazić i spopularyzować właśnie handel na tego typu instrumentach. Widzieliście, ostatnio też był GBP-CHF, którego wrzuciłem tutaj ta para. Wprawdzie nie doszło do tego poziomu, którego ja się spodziewałem, ale lepiej stracić okazję niż pieniądze. Natomiast od końca korekty na tym GBP-CHF rynek spadł, zobaczcie, 220 pipsów. Tak więc ładne sygnały pojawiają się również na mniej popularnych parach i proszę, nie obrażajcie się na takie instrumenty, albo może nie tyle nie obrażajcie, co po prostu zainteresujcie się nimi. AUDNZD jest bardzo ciekawa sytuacja. Zobaczcie, na interwale D1 mamy dwa tutaj dosyć istotne wierzchołki. Poprowadzona linia trendu powoduje, że jesteśmy w bardzo bliskiej odległości tej linii trendu. Dokładnie w tym samym miejscu przy tej linii trendu jest ta zielona średnia. To jest średnia z interwału W1. Nieco niżej jest średnia z interwału D1. Czyli mamy dwie setki, a wy wiecie, że ja lubię setki i wiecie, że setki bardzo ładnie, fajnie działają, szczególnie kiedy są w połączeniu z linią trendu. <clears throat> Dwie setki plus linia trendu i taki wzrost, według mnie tego typu rzeczy, tego typu układy, jeżeli pojawi się ładny sygnał, jak najbardziej można spodziewać się solidnego ruchu, solidnej korekty tych wzrostów, bo wzrosty tak naprawdę trwają już od ponad tygodnia. Zobaczcie, masa białych świeczek do góry. Tak więc poziom mamy istotny. Dwie średnie z dwóch interwałów, dwie setki plus linia trendu. Idziemy piętro niżej, w zasadzie dwa piętra niżej. Dodatkowo o tym, że możemy spodziewać się ruchu spadkowego, mówi nam ten odcinek, stąd dotąd. Co tu takiego ciekawego jest? Tu, moi drodzy, jest dywergencja. Zobaczcie, w tym miejscu ja to <clears throat> zaznaczę innym kolorem. Już Wam pokazuję.
O, zobaczcie, cena wybija nowe szczyty, a histogram coraz niższe szczyty. To jest właśnie piękna dywergencja. Tego typu dywergencje zapowiadają zwroty na rynku. Połączone z ważnym poziomem są niemalże gotową receptą na dobry handel. Natomiast dywergencja sama w sobie nie jest sygnałem do otwierania pozycji. Zwróćcie uwagę, mamy coraz to wyższe szczyty. Uważam, dopiero o tym, że możemy myśleć o solidnym sygnale i zmianie trendu, jest przebicie ostatniego dołka tutaj w tym całym ruchu wzrostowym. Tego typu dywergencja, kiedy rynek tak się pnie do góry, pnie do góry i spada, i pnie, i spada, i pnie, i spada. Tego typu dywergencja jest w środowisku traderskim często nazywana jako taka ściana strachu, kiedy jest testowana cierpliwość ludzi i zazwyczaj po takiej dywergencji następuje właśnie ruch powrotny, ruch, w tym wypadku będzie to ruch spadkowy, bo może być również dywergencja wzrostowa. Zobaczcie, tutaj ta dywergencja na przykład w tym miejscu dała nam bardzo ładny ruch do góry i tu też była taka sytuacja. Wzrost, spadek, wzrost, spadek, wzrost, spadek i tak dalej. Aż w końcu mieliśmy wybicie i piękny ruch do góry i tego samego spodziewam się w tym miejscu. Dlatego już Wam pokazuję, dlatego w tych rejonach, ja to zaznaczam jako rejon, ponieważ trzeba dokładnie poczekać właśnie na ten układ, który Wam mówiłem, czyli że w końcu cały ten ruch wzrostowy zostanie przebity, przełamany. Ostatni dołek, musimy poczekać na przełamanie ostatniego dołka, czyli te rejony, gdzie jesteśmy w zasadzie w tej chwili, o tutaj to jest 1.08326, gdzieś do 1.08600, może troszkę bardziej, bo może wybije tą linię trendu, naruszy i ewentualnie dopiero powróci. To są, moi drodzy, rejony, gdzie możemy spodziewać się według mnie shorta przy założeniu, że właśnie będziemy mieli odpowiedni sygnał. Natomiast jeżeli chodzi o target tych spadków, to tak na pierwszy rzut oka widziałbym go gdzieś w tych okolicach tutaj. Już Wam tłumaczę, z jakich powodów. Po pierwsze, mamy tutaj ważny wierzchołek, w zasadzie dwa wierzchołki, które jeżeli od szczytu tego wierzchołka poprowadzimy, to zobaczcie, mamy taki multilevel. Raz, dwa, trzy i cztery. I cena często wraca do takich multileveli po właśnie ich przebiciu. Tutaj zostało to przebite. I górna granica tego multilevelu to jest poziom, gdzie bym spodziewał się powrotu. Poza tym mamy tutaj średnią 100 z interwału H4, która powolutku, powolutku będzie się szła do góry. Ponadto, jeżeli od samego dołka do szczytu pociągniemy siatkę FIBO, ja nie wiem dokładnie, gdzie ten szczyt wypadnie, ale gdzieś w tych okolicach, to znajdujemy się tutaj w rejonie 50 do 61% Fibonacciego. Tak więc to są, moi drodzy, takie poziomy, gdzie kluczowe dla tej pary walutowej. Zwróćcie uwagę, że ten wykres cały czas ma białe świeczki do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ja bardzo często powtarzam, że po dużej ilości świec z rzędu zazwyczaj jest to wskaźnik, który mówi nam o tym, że powinien być odwrót. Przy założeniu, że ta ilość świec wypada właśnie przy jakimś ważnym miejscu, a to wypada przy ważnym miejscu, to ważne miejsce Wam wyłuszczyłem przed chwilą w początkowej części analizy. Mamy już ósmą świeczkę, przy 9 już możemy się właśnie zastanawiać, czyli może jeszcze jeden dzień to będzie trwało, już możemy się zastanawiać nad spadkami, to jest tak zwany wskaźnik czasu, aczkolwiek widywałem układy 11 i 13 świecowe. Natomiast czas to jest inna sprawa, ale moim zdaniem ten rejon, te rejony to powinien być spadek ceny przy założeniu, tak jak mówię, przy założeniu, że dostaniemy odpowiedni sygnał. Jeżeli tutaj byśmy znaleźli tak dużą reakcję jak 30 pipsów, tak jak szerokości tego prostokącika, to dotąd mamy, moi drodzy, 100 pipsów i to jest 3R. Ja to zaznaczam, 3R. 3R może nie jest jakimś kosmicznym wynikiem, ale wiele osób marzyłoby właśnie o takim wyniku. 3R to jest bardzo zadowalający według mnie wynik. Przy 3% ryzyku daje nam to 9% potencjalny zysk z takiej transakcji. Moi drodzy, na dzisiaj mam dla Was przygotowane właśnie AUDNZD, mało popularne, ale jak widzicie przy znalezieniu ładnej konfluencji, ładnych elementów, które zgrywają się i korespondują ze sobą w jednym miejscu, można naprawdę wykroić dla siebie fajny kawałek tortu z takiego wykresu. Z mojej strony to już dzisiaj wszystko. Zapraszam gorąco do subskrybowania kanałów. No i oczywiście, jak za każdym razem, dawajcie mi znać, co byście chcieli w komentarzach, żebym zanalizował. Widziałem prośby o Bitcoina, patrzyłem na Bitcoina, ale niestety na chwilę obecną nie widzę tam niczego takiego, żeby nadawało się na analizę. Bitcoin chodzi w weekend, może się okaże, że do jutra coś się wyklaruje i jutro będę mógł wrzucić Bitcoina. Tak więc nie wahajcie się i piszcie, co chcecie, co ciekawego widzicie i przypominajcie się ze wszystkimi swoimi sprawami. Pozdrawiam gorąco, Shark Trader.